Witam Państwa w kolejnej prezentacji programu TENADO Metal 2D, w której pokażę Wam, jak w prosty sposób można stworzyć dokumentację techniczną dla mebli loftowych. W programie oczywiście dokumentację można stworzyć za pomocą podstawowych funkcji CAD znajdujących się z lewej strony ekranu, otrzymując jedynie linie imitujące konstrukcję. Bądź również można pracować na zorientowanym materiale, wybierając z biblioteki dokładnie ten, który nas interesuje, a następnie wybrać odpowiedni punkt wstawiania. Czy pręt wstawiamy względem osi, czy też wyrównujemy go względem odpowiedniej ściany. A najeżdżając na niego otrzymamy wszystkie informacje o nim. Za pomocą funkcji z prawej strony możemy dodawać kolejne pręty, osadzając je odpowiednio na rysunku, przesuwając czy też kopiując. A dodatkowo z prawej strony znajdują się również generatory i funkcje dodatkowe, które znacząco przyspieszą pracę. Jedną z nich jest funkcja wypełnij prętami. Wstawi nowe pręty w zależności od ustawień w parametrach wskazanej przestrzeni. A więc jeżeli wpisałem ilość prętów, program odpowiednio podzieli pustą przestrzeń i wstawi pręty idealnie równo, uwzględniając również grubość materiału. Wstawione pręty można edytować, docinać czy też usuwać. Kolejno do stworzenia półek dodam prostokąty o zadanej wysokości oraz nadam mu kolor drewna, np. dębowy. Taki rysunek jest wiele bardziej czytelny dla klienta czy też na warsztacie. Stworzoną ramę możemy zwymiarować, nadając jej podstawowe wymiary liniowe, jak i również w inny sposób, np. dodając wymiary od bazy wymiarowej. Oczywiście w zależności od tworzonej konstrukcji oraz jego wykonania na warsztacie możemy dobrać odpowiedni typ wymiaru. Ponieważ w TENADO Metal 2D pracuję na zorientowanym materiale, przy pomocy funkcji opisz pręt mogę wyciągnąć wiele informacji o nim. Na przykład co to jest za pręt, jakiej jest długości, czy też jakie są kąty zacięcia na początku i końcu pręta. Dodatkowo również mogę stworzyć przekrój w wybranym miejscu i tak określić szerokość konstrukcji stalowej. Również jest to sposób na szybkie tworzenie dodatkowych rzutów 2D i wprowadzanie dodatkowych prętów w kolejnym widoku. Jak widać, korzystając z tej funkcji, program wykona nam przekrój poprzeczny prętów w miejscu ich przecięcia, dlatego nie musimy ich rozrysowywać, a to wszystko zawarte jest w bazie programu, którą oczywiście możemy również rozbudowywać, dodając własne, nietypowe profile, np. aluminiowe. I tak w TENADO Metal 2D można w szybki sposób budować konstrukcje stalowe. Jeżeli pręty nachodzą na siebie, lecz w widoku z góry powinno być widoczne co innego, za pomocą funkcji kolejności składowania możemy odpowiednio przesunąć elementy do przodu, do tyłu bądź za wybrany obiekt. Aby zrobić wrażenie na kliencie, możemy skorzystać z funkcji perspektywa.
Skopiuję cały element, a następnie zmienię projekcję. Wyciągnę element na zadaną głębokość. W ten sposób stworzyłem widok aksonometryczny zaznaczonych przeze mnie elementów. Dopracowując ten widok, zbędne linie usunę, czy też dotnę te, które się przecinają. A tak finalnie wygląda wykonany przeze mnie regał. Ja dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmików.